Siema widzowie, dzisiaj idziemy do lasu. I ja idę sam do lasu, Oskara nie ma, no to muszę iść sam. No i pójdę sam. Widzimy się za chwilę. Okej. Za chwilę jesteśmy obok lasu. Jesteśmy mega blisko. Znaczy nie mega, ale jesteśmy blisko już. I idziemy. Dobra. Już prawie jesteśmy. A widzimy się za jedną sekundę. Mówiłem, że za jedną sekundę będę. Dobra. Idziemy. Dobra, idziemy. Idziemy tędy. To jest tak dużo szkła. Nie wiem. Kurde. No, idziemy. No i się trochę cykam. Okej. Nie chcę iść dalej. Ale muszę. Wiewiórka. Wiewióreczka. O kurde, ale ona zapierdziela. Dobra, nie przestraszę, nie idę jej już. Nie idę do niej.
Jakby ktoś ją gonił, o, nikt by jej nie złapał. Albo on, albo, nie wiem już. O, schody. Wiem, gdzie ja jestem. Wiem, gdzie ja jestem. To dobrze, nie będę w lesie, będę w schodach. Dobra. Nie idę tam. Myślałem, że jakieś... To idziemy. Chyba tam na górę jednak. Coś nie wierzę temu panu. Czuję, jakby coś zrobił. O, to są duże schody. Widzowie, my gdzieś będziemy nagrywać prawie każdy dzień. Chyba będę cholera zmęczony. Będziemy gdzieś nagrywać każdy dzień. Chociaż nie, na pewno nie każdy dzień. Bo będziemy mieć jutro szkołę, ale no. Dobra. Jezu. O, jesteś. Tylko. Ach. Idziemy. Jest takie zmęczony. Co kurde był za głos. To nie wiem, nie mam teraz czasu na bawienie się w takie gry. A nie będę kopać tylko już. I tu ubrań. Jak coś ja nie przeklinam tak bardzo jak Oskar, on po prostu nie wiem. Ale idziemy. Na chwilę będę, widzowie. Dobra.
Idziemy. Kurde, nie chcę tutaj sam tak chodzić. Bez niego ja się cykam. Kto wie, co może się stać. Tam kurde robią koła od samochodu. Dobra, chodźmy do góry jednak. Nie idę jednak. Tam. Czuję jakby coś się stało, jak tam pójdę. To tam nie pójdę. Kurde, czemu ja tędy jeszcze idę? Mogę już tamtędy iść. Kurde, to pajęczyna chyba. Ale teraz czasu. Za chwilę będę. Dobra, jesteśmy. Jesteśmy już obok tego miejsca, co no, jesteśmy z tym tutaj, obok tego miejsca, co Oskarem szliśmy. Kurde. No. I idziemy tędy. Się cykam trochę, ale gdzie my teraz byliśmy? Jeszcze prosto musimy iść. Dobra. Kurde, za chwilę będę. Jesteśmy w tym miejscu, ale idziemy gdzieś indziej. Idziemy jeszcze prosto w jakieś inne miejsce. No, ja nie idę tam. Idę tam. Gdzie te dwa debile mówili, że był ten pedofil czy coś tam. Chociażbym mógł tutaj iść, ale nie. A chociaż nie, nie pójdę. Jakby było ciemno, bym poszedł, no ale nie jest ciemno. Co to kurde jest? No, na mojej ręce, no. Kurde.
Idziemy. Okej, to tutaj jest. Jesteśmy. Teraz. Mówili te dwa. Tam na dole. Był pedofil. Ale jak ja z Oskarem to szliśmy, jeszcze jak szedłem z Oskarem, to jeszcze nie mieliśmy kanału. Gdzieś kilka dni temu. Gdzieś 3. Dobra, nie wiem, czy tam iść. Znaczy bym mógł spróbować, ale... Dobra, idziemy. Ktoś idzie za mną, to będzie mógł mnie ktoś uratować. Idą? Idą jakieś ludzie, no dobra. To mnie uratują. Chyba, nie wiem. Znaczy Oskar mówił, że jego kolegą tutaj jeżdżą. Myślałem, że to jest, nie wiem. Ale Oskar i jego kolega jeżdżą. Ale tu na pewno nie ma pedofilów. Ale może są. Tylko że ja nie widzę ich. No ale kto wie? Nie wiem, czy tutaj są, czy nie ma. Nie idę tam. Myślałem, że tam jest kot. Czy coś. Ale jakbym miał, kurde, drugi telefon, to bym teraz zadzwonił do niego. Chociaż i tak bym nie miał zasięgu. Bo na tamtym telefonie w ogóle nie mam zasięgu. Jak jestem na dworze z tym telefonem, to bym nie mógł nawet zadzwonić. Okej. Dwie drogi. Tam albo tam. Tam. Czy może ci ludzie też idą? Ja coś słyszałem, czy co? Nie myślałem. To daleko jest.
Czuję, jakby coś wyskoczyło za chwilę. Chociaż wątpię. Bo czemu ktoś by wyskoczył teraz? Nie wiem. Bo są chorymi ludziami. Dobra. O, boisko. Nie idę na boisko. Ale idę tą stroną. Ja tu chyba nigdy nie byłem. Czuję, jakbym się za chwilę zgubił. Ale jak chcecie, jak znowu będę sam iść do lasu, zapytajcie teraz mnie, znaczy na komentarzach, co mam zrobić, jak znowu pójdę. Że mam iść do środka lasu. Chociaż nie wiem. Za chwilę będę. Dobra, chyba wiem, gdzie ja jestem. Chyba, o! Idę tędy. Jestem chyba blisko tam. To jestem blisko wyjścia. No oczywiście, że jestem blisko, przecież widzicie, że tam jest wyjście. To idziemy. Okej. Okay. Nie wiem, co to było. Chyba nie wiedziałem, że to takie długie będzie. O kurde. A bo za chwilę będę. Dobra. Jezu. I za chwilę jesteśmy. O kurde, krzywy. O Jezus Maria. Kurde. Żeby się wywalił. O ty. Kurde. Boże. Przysięgam. Ja pierdzielę. Przysięgam. O ja pierdzielę. Muszą tam być dwie debilki. Jezus Maria. Nie idę tam. Obok tych dwóch głupich debili. Dobra, to powiedzcie, co mam zrobić na następny part. No i zrobię. Na razie.